Spotykamy się dzisiaj na zbiorniku Cegielnia. Mamy festyn z okazji Dnia Dziecka coroczny. Na Cegielni w dniu dzisiejszym startuje ponad 60 dzieciaczków, także obsada jest pełna zbiornika. Mamy nadzieję, że przyszły rok niestety, ale będziemy musieli zbiornik zmienić, bo bardzo dużo chętnych mieliśmy, których no niestety nie mieliśmy już gdzie, że tak powiem, posadzić na zbiorniku, dlatego przyszły rok na pewno zostanie zmieniony zbiornik na zbiornik Owiesno. Z tego, co dowiadywałem się od sędziów, są rybki, są zaznaczone na kartach startowych, także na koniec zawodu będzie wiadomo, jak ryba współpracowała z dzieciaczkami. Pogoda jak najbardziej dobra, ciepło, lekki wiaterek, także rybie pasuje to. Jesteśmy jednym, jedynym kołem, który jak najbardziej chce wesprzeć tutaj młodzież. Jak najwięcej sponsorów pozyskujemy, aby te dzieciaczki do nas przychodziły, wchodziły w ten sport, jakim jest wędkarstwo na terenie powiatu i nie tylko. Przewidziano bardzo dużo nagród, tak jak widać na stołach, jeszcze nie wszystko jest wyjęte, mamy bardzo dużo sponsorów, także tych nagród będą dzieciaczki miały po 3-4 torby, niektóre nawet na zakończenie zawodów. W tym miejscu chciałbym także podziękować sponsorom, pozwolę sobie tutaj przeczytać sponsorów. I tak, burmistrz miasta Bielawy Andrzej Hordyj, Koło PZW Bielawa, Relaks, Osir Bielawa, poseł Marek Dyduch, Bricomarché Dzierżoniów, Venti Lustra i Szkła, Intermarché Bielawa, Jacek Janus Sklep Zoologiczno-Wędkarski, Zander, Agnieszka i Robert Schneider Sklep Zoologiczno-Wędkarski, Art Bielawa, Piekarnia Kwiatkowski, Piekarnia Bober, Jacek Skubisz, Rafał Kuśmierek, radny Bielawy, Franciszek Kupis, Podwalna, Centrum Ogrodnicze Dzierżoniów, Sala Zabaw Bajkolandia Nowa Ruda, Firma Ogólnobudowlana Dom z Pomysłem, Ślazyk, Domek z Dzierżoniów, Zanęty Wędkarskie Steel oraz wszyscy, którzy wsparli naszą organizację, nie zostali tutaj przeze mnie wymienieni lub gdzieś tam przez przypadek pominieni. Chcielibyśmy w imieniu zarządu koła PZW Bielawa, jak i wszystkich dzisiaj dzieciaczków, opiekunów, rodziców, jak najbardziej podziękować za tak duże wsparcie zawodów, jakimi jest piknik z okazji Dnia Dziecka na zbiorniku Cegielnia. Mamy bardzo pracowity okres, mamy zawody za zawodami. Wczoraj mieliśmy 50-lecie Jeziora Bielawskiego, mamy dzisiaj zawody, kolejne zawody już za tydzień i tak w rezultacie przez okres lipiec, sierpień co tydzień mamy jakieś zawody, plus do tego koszenie zbiorników, dbanie o estetyczność tych zbiorników. Że nasze koło jest, przynajmniej na tamten rok było największym kołem okręgu wałbrzyskiego. Myślę, że też to się nie zmieni, będziemy nadal największym kołem w okręgu wałbrzyskim. Zapraszamy wszystkich chętnych z całego powiatu, nie tylko powiatu, do naszego koła. Jesteśmy pomocni, mamy kadrę ludzi, którzy naprawdę robią to z wielkim sercem, zaangażowaniem, pomogą, dobiorą sprzęt, jeżeli ktoś nie ma pojęcia, umówią się nad wodę, także jak najbardziej jesteśmy Chętni do tego, żeby przychodzić do nas i się zapisywać. Jak najbardziej chcemy, żeby przychodziła młodzież, wchodziła do zarządu, żeby ten zarząd się też wymieniał, żeby nowe pomysły wchodziły, że tak powiem, w obsługę zbiorników, zarybień, dbanie o stany wody.